Piotr Gabriel Skorupa. Pamięci Tomasza Szukalskiego. Gdy Szakal swym zadęciem prostował saksofon, wielu płakało. Potrafił wyjść na scenę w przykrótkich spodniach. To jednak nie miało znaczenia wobec jego kunsztu. Kunsztu artysty niedostrzeganego. Kunsztu jednego z największych saksofonistów świata. Było solo, były duety, tria, kwartety, kwintety, były i był morderca czasu w odrobinie godziny. Nie potrafię pisać kondolencji, ale dzisiaj w Warszawie z przystanku na cmentarzu Bródnowskim odjechał zasilić szeregi największej orkiestry świata. Rest in peace, Tomku.